Siemano, witam was po ośmiu miesiącach przerwy od fivema. Jak wiecie, jestem trochę pierdolnięty, więc nie mogłem wrócić normalnie. No i nie wróciłem normalnie, jak widać. Jeśli wam też brakowało fivema, zostawcie lajka i suba i komentarz tam na dole. Jeśli wam brakowało oczywiście, jeśli nie brakowało, to też zostawcie. No, że jeśli chcecie więcej tak spierdolonego kontentu, to zapraszam do oglądania. Kurwa.
Rozumiesz to?
Czekaj, ale, ale ty rozumiesz, że jestem z mafii, a ty do mnie strzelasz? Jestem z mafii. Nie strzelaj, bo będę musiał cię zabić. Przegałem.
Jaki ty masz I D?
Kurwa, nie.
Broń. Kurwa. Ten tekst się nie nadaje na trzecią.
Dobra, kurwa,
Strzelamy, strzelamy, strzelamy z pistoletów.
Wjeżdżamy stąd.
Ej, on mnie lutuje! Masz farta, bo ja już na rządowy szedłem. My jesteśmy człowieku z gangu, to lepiej nie fikaj. Widzisz rejestracji gang shit, suko? Yy, uwaga, yy, temu Bobiemu grę wyje... O!
No nie, nie wiem.
Biemu.
Bobby, Bobby, jak nas słyszysz?
Jakiego kurwa
Bobby, zamknij auto, bo nie mam kluczy do własnego auta. Bobby, przestań się śmiać, powaga. Eee, Bobby, Bobby, zamówienie. Yy, wiertło pendrive z oprogramowaniem. Raz.
O kur... Jakie reszta to nie znam, poczekaj.
Bobby!
Muszę na maszynę się zalogować.
Bobby, szybko, bo mamy dwieście pięćdziesiąt sekund, pośpiesz się. E, siema, ej, strzelisz mi fotę na Instagrama, chcę wrzucić. Wrzucić?
No
Ej, strzelisz mi fotę, zrób mi tak, o, tam jest dobry, y, ten, perspektywa.
Wszystkie fajne dupy się bujają do fagaty. Te z podwórka patusiary i te pełne klasy. Pewne siebie i zadbane chcą mieć więcej kasy.
Dobra, dobra, to patrz teraz, ja jestem ten Hackerman. O, k- to jest. A, to o to w tym chodzi. O, no to teraz to już too late. Przejebałem, ziomeczku. Chłopaki, za ile wyjeżdżają?
Nie wiemy właśnie. Ale się ustawiali już do tego, też szyk swój ustawiali.
Ale jebałem do siebie, okej? Nie tylko do tych kurw, okej?
No, do siebie nie, do siebie nie.
No nie do tych czarnych cel.
Sztywno, sztywno, chłopaki.
O, właśnie.
No, sztywni
Raczej.
Ty widzisz?
sali, start, start! O
Wyjechali, wyjechali!
O, dobra.
kurwa, siadaj!
Dobra, dobra.
Na razie jedziemy za nimi.
Jedziemy za nimi.
Adif, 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 zaraz zobaczysz.
Ja jestem z Gildii Hash! Gildia Hash!
O
Afera, afera.
afera!
Do, pierwszej, ja do pierwszej liceum na bio.
Kur...
To jest kul...
Siadaj!
Ty, on idzie na Biolchema, on idzie na...
Jest!
<laughs> On idzie na Biolchema. Dobra, kur... Fire, walcie do tych...
Chłop, kurwa, tym, na spadochronie leci, pa!
Lecimy, lecimy, lecimy.
Ochroniarzy!
Wydala się. Walcz. Full pizza.
Klucz tego g***a, kurwa.
Do białasów, do białasów!
Co do białasów w klubie?
Pakuj się!
Ale wy macie goda.
Bój się.
Ja nie mam!
Nikt nie ma golda, zamknij ryj.
Goda, ty zjebie.
Ja nie mam, a wy macie?
J C.
Nie, nie mam.
Ja...
Ja mam.
Dobra, jedziemy!
Jaki to ma sens?
Kurwa, wyjebałem
Ej, kurwa, jedziemy stąd, bo nie wiem, co się dzieje.
Widzowie, jadę z prezesem Only R P. Czuję się sigmowsko.
Ty, to nie śliwa, kurwa!
Ej, ale poproś.
Ty, on się przebrał za nas.
Kto to
Śliwa, znowu wyszedłeś z Discord.
Fraj.
Ała, konfidencie. Dobra, ja prowadzę.
Się, kurwa, Przebrał za mnie.
Dobra.
Ocy, ocy.
Mamy jakiegoś Ukraińca w bagażniku, ty.
Piwka nie można! Nie, nie można, kurwa! Dobra, easy, patrz, patrz, patrz.
Chyba ci kurwa koło zapasowe odlatuje. Ła.
Dobra, człowieku. Wyciągamy go z bagażnika.
Nikogo nie ma.
Ej, uciekł! Ej!
Ała!
Weź napad, ty, napad na funkcjonariusza.
Zostawiamy cię. Ale mamy furkę zajebistą, ty.
No kolor taki organizacyjny.
Zajebiste.
O kur... gramy, ty.
No, easy, miękko.
Dawaj.
Nie da się!
Walimy. Nie.
Sprawdziłem, nie da się!
Ja w pizdę krzeło.
Dobra! <laughs> Z drugiego. Kurwa, za trzech! Śliwa to ma, śliwa to ma! Śliwa to ma! Plecy, śliwa!
Plecy, plecy, śliwa!
O kur...
W krzakach siedzą.
Tam jest, tam idę.
Leżą, leżą!
Leżą.
Shut out.
Poddaj się, poddaj.
Poddaj się!
Mamy go.
Mamy go, skurczybyka.
A, wybuchło.
Quitnął serwer.
Quitnął.
To możemy tylko chłop.
Dajcie.
O kur...
Siada.
Ja p***, klipuję to! Kamery przy sobie i nagramy tego, audiobooka, audiobooka, panowie. I dobra, jak oceniacie rozgrywkę na Only R P?
Prze Przepiękna.
Dobrze. Fajnie, miło.
Tak, super. Y, ile tutaj gracie dziennie? Alasz, już cię nie ma. A, ile tutaj gracie dziennie?
Znaczy, no to dopiero mało, a dopiero nowa edycja, to zaczęliśmy dopiero tej edycji.
Okej, okej, polecacie wszystkim nową edycję, tak?
Oczywiście polecamy nową edycję.
Oczywiście.
I potwierdzacie, że ten wywiad nie jest opłacony.
Nie potwierdzam, ja nie potwierdzam, ja nie potwierdzam.
Potwierdzamy.
Nie?
Ja potwierdzam, że nie jest opłacony.
Mogę powiedzieć- Mogę tylko powiedzieć, że jest.
A czujesz zagrożenie swojego życia?
Oczywiście, że nie.
Aha. No widać, że mu się tu dobrze gra, bo inaczej by tak nie powiedział. Idziemy stąd. Only R P topeczka. Kur...
Człowieku, siedzę w kominiarce na głowie, uspokój się, nie mogę mówić. On i R P to peczka.
Nie będę obrażał.
Aha, co ty usłyszałeś?
On powiedział, on R P to najlepszy serwer. Tak powiedział.
Tak powiedziałeś?
Tak powiedział.
Tak.
No, no i sztama, jedziemy. Już mnie wkur... się. Pakujcie się, ogarnąłem auto.
Dobra, dzięki Kamil.
Leży.
Ty, ty śmieciu, ty.
Już, wszyscy. Dobra, zawijamy, to ten warszawiak, mówiłem. O, z pierwszej. Leży, ty, już przez chwilę myślałem, że pakami strzelam. Dobra, przysięgam wam, wrzucam to do filmu. Z trzydzieści sekund plecy strzelałem, nie mogłem trafić chłopa, już myślałem, że ślepakami strzelam. Eee, co tu się dzieje? Chłopaki, sorry, ale wiecie, e, wrzucałem storkę na Instagrama, wiecie o co chodzi? E, Zervu suko na Instagramie, zapraszam.
Dobra, wchodźcie do środka.
O, słyszysz, słyszysz tą nutkę? Oho. O, właśnie storka na Instagrama wleciała, zapraszam.
Halo, negocjator.
Co?
Gdzie jest negocjator? Zervu negocjujesz?
To.
Zervu, tak.
Ja mam negocjować? Wolny odjazd.
Pewnie ilu was jest? Ilu macie zakładników?
Pięciu zakładników z y, dwunastu.
Sześciu i V I P.
Sześciu i V I P.
Sześciu i V I P. I ile was jest? Jeszcze raz?
Pięciu.
Dobra.
pięćset metrów weź.
Wolny odjazd, brak kolczatek na pięćset metrów biorę. Tak. To co powiedziałem właśnie, to chcemy.
Tylko to?
Y, tak, tylko to.
Tylko to?
Widzisz, to jeszcze
Dobra.
A gościu z Illegal Nighta nas goni. Chłopie, powiedz mi, co ty lepiej we Wrocławiu robisz, ty? Widziałem, co robiłeś we Wrocławiu tą betą, co ty se myślisz? Że ci to ujdzie na sucho? Strzelam na ciebie z dupy, cwaniaku. Słyszysz to? Wum, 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 wum. Jedziemy!
Ale serio, musicie się postarać, bo
Liczcie do dziesięciu i możecie jechać.
Dobra, Squeezy Beans też jest ready.
Do dziesięciu i możecie jechać, halo.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, go!
Leci skurwysyną.
A, dogonią, dobra.
Ta beta jest sklejenia zajebiste, uciekniesz im. O, już ich nie ma. <laughs> Już ich nie ma, ja pierdolę.
Robiłem te dupy na śmieciach! Robiłem te dupy ze śmieci! Robiłem te dupy na śmieciach! Robiłem te dupy ze śmieci! Ej! Co jest?
O, tutaj mamy, tak?
Ej, mam ich na swoim dziesięć dwadzieścia, na moim dziesięć dwadzieścia, pięciu podejrzanych!
Na dwunastej, na dwunastej!
Jedź, kur...
Uciekaj im!
Ty, ten Wiktorią najlepiej se dajesz radę, wariacie, najlepiej se dajesz radę. Szacun, szacun, serio. Banda pajaców w zespole. Kurwa, ten trzeba delikatnie, żeby się nie rozjebać, chłopie.
Bo to zapierdala.
Ja tu jeżdżę tapując, tapuję.
Ich na prostej gubisz jak coś.
No właśnie, ale nie chcę. I on już jest. Dobra, pokażę wam skok, który trenowałem długo.
Ci nie wyje, błagam.
Czekaj, weź się odsuń, dobra, dzięki, szacun. O.
Dobra, ja nie mogę słuchać tego strągiego.
No nie, masakra, gada jak mikrofale.
Gościu! Ziomek!
No, prawie, o.
Dobra,
Udał się idealnie, można powiedzieć.
Błagam. Boże.
A teraz ten, pokażę ci Tony Hawk'a.
Ale pizda.
Tony Hawk, Tony Hawk, po rurkach.
Nie, bo cię mają.
Macie mnie? Ej, dobra, ja mam pomysł, bo...
Podaję się!
Dobra, dobra! Pod... Nie mogę się zatrzymać! Nie mogę, nie mogę! Ej, wracamy! Nie! Rozamy ich. Nie wiem.
Dobra, chyba ich widzę.
Ja snajpera im robię.
Koło naszego...
Nie na blisko!
Działa, działa. No to masz przewalone, koleżko.
Żyjesz?
Oddaj się. Autozetka, autozetka jedynka.
No kurwa, śmieciu! Klikniesz tą zetkę jeszcze raz, to ci starego dymam w trzy, na trzy baty.
No i zerwu, zerwu, oj, zerwu, zerwu.
Nie masz ten,
Dobra, siedziałem u niego w kieszeni, człowieku, teraz się poddajesz.
Pomóż mi, bracie, uratuj mnie, uratuj mnie, bracie, bracie.
Siedziałem u niego w kieszeni.
Aleksy, tak? W kieszeni? A jakiej kieszeni? Dobra, idź, ja się nim zajmę.
No mam cię, mam cię, człowieku, mam cię, mam go, mam go, mam go, mam go, złapałem go! Złapałem go!
Co to ma być?
Aha. To co zrobiłeś, to było Power Gaming, ja już z tobą nie będę odgrywał roleplayu.